Wiesz, to jest chyba jedna z najokrutniejszych rzeczy, jakie kobiety sobie powtarzają. Że on może się zmienić, że może nie był gotowy dla niej, ale dla tej następnej, tej odpowiedniej, to już tak, już się ogarnie. Tylko że to nie tak działa. Narcyz się nie zmienia, bo nie widzi powodu. On nie widzi siebie jako źródła problemu. On się nie rozlicza z tym, co zrobił. On po prostu idzie dalej i zakłada nową maskę. Na początku każdy narcyz jest idealny. To się nazywa faza idealizacji. Ale potem, potem zawsze przychodzi faza dewaluacji, czyli moment, kiedy ty zaczynasz zawodzić, bo przestajesz być lustrem, którego podziwia. I wtedy wraca ten sam mechanizm. Krytyka, chłód, cisza, manipulacja. Absolutnie nie chodzi o to, że ty byłaś niewystarczająca. Chodzi o to, że on nigdy nie będzie gotowy na relację partnerską, bo to nie była relacja, to był teatr i ty nie miałaś szansy wygrać, bo gra była od początku ustawiona.